Hej, wracamy z odcinkami, przepraszam za nieobecność, a między innymi nowy Hyundai i10, nowy Nissan Juke, jak może wyglądać następny Tucson oraz nowa Cupra Tavascan. Lecimy! Hyundai oficjalnie pokazał swoją nową generację mieszczucha, czyli i10. Jest konkurentem Kia Rio, Mitsubishi Spark Ray Star oraz Suzuki Celerio. Nowe i10 rozpoznamy po szerokiej atrapie chłodnicy i wbudowanymi światłami do jazdy dziennej. Z tyłu mamy dwie wąskie lampy. Nowy i10 będzie dostępny w 10 kolorach oraz w kilku wersjach normalnej, sportowej N oraz elektrycznej. Pod maską silniki spalinowe od mocy 205 koni mechanicznych do 225 koni mechanicznych. W środku też dużo się zmieniło. Jeżeli chcecie mieć stojący ekran w nowej i10, to nic z tego. Hyundai wstawił kilkucalowy ekran i go obudował. Co myślicie o nowym Hyundaiu i10? Oto jest całkiem nowy Nissan Juke. Juke to miejski crossover, zadebiutował w 2010 roku, a w 2017 roku przeszedł lifting. Nowa generacja jest też crossoverem, ale ma wiele zmian. Przede wszystkim nie ma już świateł na masce. Są teraz cienkie LEDowe reflektory i duża atrapa chłodnicy. Z tyłu mamy ciekawe kształty. Pod maską silnik 3-cylindrowy o mocy 117 koni mechanicznych. Do gamy dołączą też inne odmiany, m.in. Nismo i odmiana hybrydowa. We wnętrzu mamy wiszący kilkucalowy ekran z trzema nawiewami, klimatyzacja i kierownica z obecnych modeli Nissana. W jubileuszowym odcinku pokazywałem Wam, jak wygląda nowy Tucson na testach. Oto jak to wizualnie wygląda. Na rzut oka można zauważyć wielki grill z małymi LEDowymi światłami. Z tyłu, podobnie jak w poprzedniej generacji Santa Fe, są fajne tylnie lampy. Nowy Tucson zadebiutuje w 2020 roku i będzie dostępny tylko w wersji elektrycznej. Cupra przedstawiła nietypowy model, oto Tavascan, czyli SUV elektryczny w stylu coupe. Cuprę zasilają dwa silniki elektryczne o mocy 225 kW, czyli 306 koni mechanicznych. Pozwala na przyspieszenie do setki w 6,5 sekundy. Niezbędna energia pochodzi z akumulatora o pojemności 77 kWh i ma zasięg 450 km. We wnętrzu duży ekran skierowany w stronę kierowcy, kierownica z dodatkowymi przyciskami, dotykowymi przyciskami, a przed nią kilkucalowy wyświetlacz. Dzięki za oglądanie. Zapraszam jeszcze dziś na krótki odcinek z Motoinformacji. Hej!